Yeah. Kiedyś było lepiej. Bez neta, bez fona, sprawdź to. Kiedyś było lepiej, bez neta, bez fona. Pod blokiem ekipa, nie rozmowa z ekranu ogona. Piłka leciała w górę, graliśmy do rana. Dziś każdy wpatrzony w telefon, dusza przegrana. Ej, nie było lajków, nie było stresu. Rozmowa twarzą w twarz to był luksus sukcesu. Rowery, trzepaki, ulica nas szkoliła. Nie fake newsy, które sieć nam wcisnęła w żyła. Były listy w kopercie, nie szybki D M. Przyjaźń na serio, nie na chwilowy trend. Każdy dzień to przygoda, nie ekran i feed. Dziś milion powiadomienia, w sercu tylko wstyd. Kiedyś było lepiej, bez neta, bez fona. Pod blokiem ekipa, nie rozmowa z ekranu ogona. Piłka leciała w górę, graliśmy do rana. Dziś każdy wpatrzony w telefon, dusza przegrana.
Yeah, yeah. Chciałbym cofnąć czas, bez telefonu, bez sieci, tylko prawdziwy vibe.
Kiedyś było lepiej.